Prawym kierunkowym oczywiście nie mówimy, to się wszystko może zmienić, jak jest Moguć Kucharza. Na lewym kierunkowym Woźniczka i Paszliński. Tak bym ich ustawiał, a oczywiście dla Paszlińskiego szykuję jeszcze rolę w tych szóstkach na lewej obronie. Tu bym się zatrzymał krótko, bo tutaj będzie zasada Mariusz. No i ta sprawa taka przejścia nie do Wisły Płock i znowu niepotrzebny malutki bałagan. Musimy to też usystematyzować, bo później mam duże kłopoty z trenerami czy z prezesami tych klubów, których znam. Nie do Wisły Płocka, pojechał do Polkowic, prawda? I dostał szansę od Dominika Nowaka, pierwsza liga, z prezesem klubu uzgodniliśmy, że kto zostanie z Miedzi Legnica, a ma możliwość takiego przejścia, czyli kontrakt nie powoduje żadnego zamieszania do klubu wyższego, do Ekstraklasy czy do pierwszej ligi, to naszą powinnością jest to, żebyśmy takiego chłopca puścili spróbować szansę o szczebel wyżej. To jest Durlatowicz, ale myślę, że on wróci i tutaj na tej lewej obronie będzie. Na szóstkach bym powiedział, czyli na tych dwójkę przed tym to będzie prawdopodobnie Gawlik jako młodzieżowiec, jedzie na obóz, Cisse, no i znak zapytania Fejczuk, który jest jeszcze nie załatwiony z zawodnikiem. Na siódemkach, czyli jesteśmy na prawej stronie, to jest Madejski, no i Kowal, który nie ma zgody lekarza, bo ma problemy z sercem, nie ma jeszcze zgody, żeby on uczestniczył w zajęciach. Na tym playmakerze, czyli na dziesiątce Nowacki Zieliński, młodzieżowiec. Jesteśmy na lewej stronie na jedenastce, to jest, pomóżcie mi, Hempel i Kajka. No i na dziewiątce wyglądamy przynajmniej ilościowo okazale, Zakrzewski, Grzegorzewski, Orł.